Tam się chyba nie dało za... A może tak skończyć tę grę? Oni mają brzydkie dziecko! O Jezu, jakie paskudne! Jakie drzwi profesjonalne.
No, no, friendly, friendly. Who are you? Who sent you?
Nie wiem, ale ruszę się, więc jest...
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more!
Ta część miała być delikatniejsza niż tamta.
Stop it. Get some help.
Nie pytają mnie, gdzie idę. Pierdolę, nie gram.
2 hours later.
O Boże!
No! God, please, no!
Furthermore, I can assure you that you can trust the mortal to House Dimitrescu. My daughters and I shall deliver to you the finest.
I want to see! He's away!
Ciunia? Mamy rozkaz od generała Arkara.
See, there you are.
O, nie! A weź wróć jeszcze te drugie drzwi. Nie te, nie te, nie te. Tam,
Tam są jeszcze jakieś drzwi?
Mhm. Tutaj. To nie są drzwi?
Ja ich nie zauważyłam.
One time, go on.
Uważaj,
Once more, you open the door.
Drugi!
No
trzeci! Wiedziałam, kiedy jej to dać.
No dobra.
Nie no, że
Cudownie. Cudownie! No to chuj, to już dynamitów nie mamy.
Powstała z ciem, więc zamieniła się w kamień i została po niej figurka.
Mam rzeźbę z Dziuni. Zajebiście, zawsze chciałam taką rzeźbę. Słuchajcie.
Mogłabym mieszkać w takiej chacie. I mieć taki żyrandol.
Na bogato.
Taki żyrandol.
Taki nie za mały, nie za duży. Taki w sam raz.
So wejdę i będę patrzeć i wy tam będziecie wchodzić, a będę takie welcome, welcome.
<laughs> Tak będzie, mówię wam.
Ostrzegawczy ścian. Nie podchodź, będę strzelać. Nie podchodź, będę strzelać. Głucha jesteś? Że tak trochę napaję przed siebie.
Bo Guardian, rozmowa jest dla słabych.
Damn! Put your glasses back on.
O Boże. <laughs> Co? Ale serio?
Przepraszam, time, przepraszam, nie, bo time.
I że co, że ona się przyklei, tak?
Nie, przepraszam, podsumujmy to, bo ja chyba czegoś nie rozumiem. W poprzedniej części odcięli mu rękę, przykleił ją sobie bandażem i mógł dalej nią znowu ruszać, tak jakby totalnie nie miał odciętej całej ręki, polał ją czymś, było spoko.
Tak. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Przecież no mięśnie łączą się w ten sposób.
2 hours later.
Przecież on już nie ma rąk, on nie ma nóg, jak on ma w ogóle... On już powinien tam dawno zemdleć i wykrwawić się.
Znaczy, jakim cudem on chodzi? No, polej sobie brudną wodą po brudnej szmacie. Będzie lepiej. Nie no, masz dwa posążki.
Czyli jedna jeszcze żyje.
<laughs> To nie nas szukać.
Rose is...
Don't say another word! This is impossible! This just can't be!
A
Your daughter's essence is still intact. Her powers are truly unique.
czy oni poćwiartowali?
Who could even do this?
Czy oni...
She can be saved, you know. Right.
Fajnie, mamy głowę, czyli w sumie najważniejszą część.
After all.
Kozak.
Stop it. Get some help.
Może to jest jelitko. Nie skreślaj go.
No ono było rozwalone chyba kazetą. Tam się chyba nie dało za...
A może tak skończyć tę grę? Czy ty to kurwa widziałaś?
Szana.
Wyłącz to, ja nie chcę mieć takich snów. Jak ty chcesz przed tym uciekać?
Nie wiem, czekaj, pójdę do tej kołyski, kurwa.
Zajrzyj do tej kołyski.
Już nie zajrzę, bo mi zamknęli drzwi.
Fuck. Ja to sama zrobię tego klipa, bo to jest coś.
Nie, ja nie chcę tam. Polizał drzwi, ale ich nie otworzył. Gówniarz jeden. Czemu? Dlaczego?
¿Por qué, Maria?
Nie chcę, mogę stąd iść.
Gdzie ten gówniak?
Nie wiem. Popełzł gdzieś.
Gówniak!
Skąd mam wiedzieć, gdzie popełzło dziecko?
No! God, please, no! No!
I nie róbmy sobie tego tuż przed snem.
No
No właśnie. On zostawia śluz jak ślimak.
No właśnie tam! Czy ja już jestem pod tym łóżkiem?
On mówi dada.
Say what?
On mówi dada. Ja już nie chcę.